Dzień dobry, witam serdecznie w cyklu wideokastów dla pacjentów z hemofilią i skazami krwotocznymi oraz ich bliskich. Ja nazywam się Marta Markiewicz-Melon, jestem prezeską Fundacji Rzecznicy Zdrowia, a wideokast dedykowany jest Fundacji Sanguis Hemofilia i Skazy Krwotoczne. Rozmawiać będziemy o kwestiach psychologicznych. Zdrowie psychiczne to bardzo ważny element zdrowia i dbałość o dobrostan psychiczny powinno stać się jednym z elementów procesu terapeutycznego. Naszym gościem jest dzisiaj pani Agnieszka Piłat, psycholog, która od lat zajmuje się wsparciem dzieci, młodzieży oraz rodzin osób chorujących na hemofilię. Dzień dobry, pani Agnieszko.
Dzień dobry.
Pani Agnieszko, choroba i ta trudna diagnoza związana z chorobą nieuleczalną de facto to bardzo często trudny moment dla rodziny. Czy w tym krytycznym momencie warto zwrócić się o pomoc do psychologa, psychoterapeuty i w którym momencie najlepiej po taką pomoc sięgnąć?
Diagnoza to jest taki moment, w którym to, czego się obawialiśmy, albo to, co gdzieś tam z tyłu wisiało nam w głowie, zostaje potwierdzone. To jest taki moment, gdzie zostają nazwane pewnego rodzaju schorzenia czy trudności. I mimo tego, że gdzieś wiemy od dłuższego czasu, że się z tym borykamy, czy to będzie to, czy coś innego, to jednak sam moment diagnozy jest takim punktem, w którym przybywa do nas bardzo dużo różnych emocji. To jest taki moment, kiedy padają różne trudne słowa, gdzie w tych rozmowach czy z lekarzem, czy z diagnostą padają konkretne nazwy i to jest trochę taki kubeł zimnej wody na naszą głowę. I w związku z tym w naszej głowie, w naszych emocjach pojawia się różna kumulacja wszystkiego. Pojawia się cała masa różnych odczuć, z którymi nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. Czasami jest to taki moment, w którym trudno jest nam rozmawiać albo mówić głośno, na przykład z osobą bliską, która boryka się z podobnymi uczuciami jak my. I zdarzają się takie sytuacje, w których łatwiej jest pójść do specjalisty, bo on przyjmuje funkcję takiego kontenera. On jest osobą, która usłyszy naszą historię, która zbierze od nas emocje i odczucia, która czasami zaproponuje jakieś strategie radzenia sobie w tej trudnej sytuacji, ale przede wszystkim ma miejsce i pomieści wszystko to, co my chcemy mu głośno powiedzieć i z czym chcemy się podzielić. Jeśli chodzi o moment, kiedy dobrze jest pojawić się u psychologa, to tak naprawdę jest to kwestia bardzo indywidualna. Dla niektórych pierwszy szok Czyli ten moment, kiedy słyszymy diagnozę, to jest taki czas, kiedy potrzebujemy szybko zrzucić balast i szybko zrzucić emocje, ale są też takie osoby, które potrzebują czasu, żeby dojrzeć do tego momentu. Potrzebują sobie to jakoś w głowie ułożyć, potrzebują nabrać odwagi na to, żeby spotkać się z osobą nową, z osobą obcą i opowiedzieć swoją historię, często trudną historię i taką właśnie napakowaną różnymi emocjami, które na początku trudno jest nam też nawet nazwać, wypowiedzieć głośno.
A jak w takim razie przełamać ten strach? Bo wiele osób ma pewną blokadę też w proszeniu o pomoc. Jak przełamać się, jak sobie może wytłumaczyć, że jednak mogę pokazać, że jestem słabszy i mogę zwrócić się do kogoś o pomoc, o wsparcie, o to, by być silniejszym dla swojego dziecka czy dla osoby bliskiej, która choruje.
Te mechanizmy podejmowania decyzji, że jestem gotowy na to, żeby pójść do psychologa i opowiedzieć swoją historię, są bardzo indywidualne. Tak jak czas, kiedy pójdziemy, tak i pomysły na to, czy my chcemy iść i dlaczego chcemy iść. Różnie ludzie reagują na te informacje dookoła i czasami to jest tak, że na przykład ktoś był u psychologa czy u psychoterapeuty i opowiada o tych swoich przeżyciach, doznaniach, mówi o tym, że poczuł ulgę, że poczuł się lepiej, że czasami opowiedzenie właśnie historii komuś z zewnątrz bardzo pomaga, ale myślę sobie, że to też jest bardzo ważne, że do nikogo do tego typu spotkania no nie da się go namówić. Ma to wtedy sens, kiedy pojawia się taka gotowość, nawet jak ona jest taka bardzo malutka, ale jednak gdzieś pojawia się taki pomysł, a co by było, gdybym poszedł, poszła i spróbowała z kimś na ten temat porozmawiać. Myślę sobie, że to jest kwestia bardzo indywidualna i czasami takie zbyt mocne nakłanianie kogoś do pójścia do specjalisty też działa w zupełnie odwrotną stronę. Czasami jest też tak, że ktoś bardzo boi się pierwszego spotkania, a po tym pierwszym kończy i mówi, uff, dziwne to jest uczucie, ale czuję ulgę. Dziwne to jest uczucie, bo bardzo bałem się przyjść tutaj za pierwszym razem, a mam ochotę pojawić się jeszcze raz. Więc jakby to jest wszystko kwestia bardzo indywidualna i zależy od różnych czynników, ale myślę sobie, że też warto czasami poczekać na gotowość z tej drugiej strony, niż na przykład wysłać ją na siłę. Jeżeli ten przekaz jest zbyt mocny, to też czasami działa w zupełnie odwrotną stronę.
No właśnie, bo często zdarza się, zwłaszcza jeśli diagnozę słyszą rodzice małego pacjenta, że jeden z rodziców decyduje się, że tak, to jest ten moment, chcę iść, a drugi rodzic czy nie jest gotowy, czy nie chce, no, z różnych powodów nie decyduje się. Czy w takiej sytuacji ten rodzic, który jest w procesie terapeutycznym, psychoterapeutycznym, powinien w jakiś sposób nakłaniać? Jak tutaj można oddziaływać na drugiego rodzica, żeby dołączył do tej pomocy i dołączył do właśnie zajęć czy spotkań z psychologiem, psychoterapeutą?
I ja myślę sobie, że przede wszystkim bardzo ważne jest to, że każdy ma prawo powiedzieć nie. Nie dziś. Może za jakiś czas, ale nie teraz. To jest jakby jedna kwestia. Czasami jest też tak rzeczywiście, że otwartość, szczególnie w rodzinach czy w parach, w małżeństwach jest różna. Jedna strona jest gotowa, druga nie. Myślę, że warto też zacząć od tej, która jest po prostu gotowa i zobaczyć, co będzie, jakie na przykład wrażenia, emocje przyniesie po takim spotkaniu. Czasami zdarza się tak, że jedna strona mówi, nie, ja nie pójdę, idź sama. Idzie na przykład, nie wiem, mama, wraca do domu, opowiada o tych swoich przeżyciach, opowiada o tym, jak się czuła przed, jak się czuła po. I to czasami wystarcza, żeby na przykład ta druga osoba stwierdziła, no dobra, to następnym razem pójdziemy razem. A zdarza się też często tak, że ta gotowość w przypadku tej osoby, która jest nieprzekonana, potrzebuje czasu. Że jednak z tym nakłanianiem jest tak, że ona może i pójdzie, natomiast efektów może z tego nie być, bo tej gotowości właśnie takiej wewnętrznej w tym wszystkim nie ma, więc jak najbardziej, czasami na przykład dla rodziców taką motywującą opcją jest, że robię to nie dla siebie, tylko dla dziecka. Że jeżeli jesteśmy rodzicami, to zróbmy to razem, bo jako te dwa ogniwa jesteśmy w stanie wesprzeć nasze dziecko, a czasami jest tak, że taka, przynajmniej na pewnym etapie, nie mówię, że zawsze, różna perspektywa jednego i drugiego rodzica też jest wnosząca coś, przynajmniej na starcie. I w miarę upływu czasu to się może zmienić, bo ja myślę, że właśnie czas gra tutaj kluczową rolę i też myślę, że to, co się dzieje w trakcie. Jest też często tak, że na początku diagnoza jest takim dużym łupnięciem. To jest wielkie coś, które się pojawia. Różnie ludzie sobie radzą z układaniem sobie tego w głowie i z tymi emocjami, które się pojawiają, ale w miarę upływu czasu ten ktoś, kto był nieprzekonany, sam może stwierdzić, że wiesz co, myślałem, myślałam, że sobie poradzę sam, sama, jednak nie. Potrzebuję z kimś o tym porozmawiać i nie chcę, żeby to był ktoś bliski, nie chcę, żeby to była rodzina, bo nie chcę ich obarczać jeszcze kolejnymi innymi moimi trudnościami, bo mają też swoją perspektywę na tą całą chorobę i też jest im trudno. Czasami pójście do psychologa czy do psychoterapeuty zewnętrznego pomaga pomóc sobie, poradzić sobie z pewnymi trudnościami, nie nakładając na inną osobę bliską naszych historii i naszych emocji.
Pani Agnieszko, Teraz chciałabym trochę zebrać to, bo wsparcie psychologa w chorobie przewlekłej jest nieocenione.
Jest bardzo ważne.
Natomiast dlaczego tak naprawdę powinniśmy sięgać po to wsparcie tego psychologa? W którym momencie terapii, Pani zdaniem, należałoby włączyć pacjenta małego, w którym momencie tego życia z chorobą powinni z tej opieki psychologicznej korzystać również członkowie rodziny, bo nie od dziś wiadomo, że niestety choroba przewlekła nie jest chorobą jednego pacjenta, tylko zazwyczaj dotyka i wpływa na życie całej rodziny, czyli rodzeństwa, bliskich dziadków być może. I tu tworzy się taka sieć, która powinna być silna, by ten pacjent mógł też poczuć tą moc bliskich.
I ja myślę, że to jest kwestia bardzo indywidualna, to jest kwestia indywidualna rodziny i tego systemu, który wpada w dziurę pod tytułem diagnoza. Że właściwie bardzo ważne jest to, żeby obserwować siebie i innych członków rodziny, jak sobie z tym radzą. Bo wiadomo, że pierwszy szok jest trudny i dotyka różnych w różnym wymiarze, natomiast w miarę upływu czasu te emocje się zmieniają i nasza perspektywa na tą sytuację też się zmienia. Ale ważne jest też to, żeby obserwować siebie nawzajem i żeby zobaczyć, czy któryś z członków rodziny, czy to rodzic, czy to dziecko, nie utknął na jakimś etapie, tak? Czy na przykład ten smutek, czy ta złość, czy strach, które pojawiły się na samym początku, czy one się nie nasilają. Czy w takiej perspektywie patrzenia na naszą codzienność, nasze funkcjonowanie się nie pogarsza. Jeśli chodzi o dzieci, to one tak naprawdę najszybciej i najłatwiej pokazują nam te swoje trudności w takiej codzienności, poprzez to, jak się zachowują, co robią, poprzez takie zmiany w ich codziennych zachowaniach możemy zauważyć, że coś się dzieje niepokojącego, a ja jako rodzic no nie mam już pomysłu na to, jak sobie z tym poradzić. Te spotkania z psychologiem czy z psychoterapeutą są w różnych wymiarach. Możemy pójść jako rodzice i skonsultować się w kwestii tego, jak poradzić sobie z tym nowym systemem rodzinnym w procesie diagnozy, prawda? Możemy pójść osobno jako kobieta, żona, mąż czy partner, ale też możemy pójść razem ze swoim dzieckiem, żeby ono mogło również komuś obcemu opowiedzieć o tym, co mu się przydarzyło w ostatnim czasie. Nasze dzieci mają taką tendencję też, że widzą, jak rodzicom jest trudno, że uruchamiają się takie mechanizmy, że one chcą chronić rodziców. O pewnych rzeczach nie chcą mówić wprost, pewne rzeczy chowają w sobie, nie są w stanie tak otwarcie, bezpośrednio opowiedzieć o tym, co się im dzieje. Często nawet mówią, ja nie potrafię powiedzieć, jak ja się czuję. Mamo, to trudne pytanie na przykład. Albo rodzic Z góry nakłada, ty się boisz, ty się złościsz. Wcale nie, to nie jest to, to może być coś innego. I często spotkanie u psychologa, czy wizyta u psychologa właśnie pomaga tym dzieciom przede wszystkim wyjąć repertuar różnych emocji, czyli pokazać, jakie te emocje są. I często psycholog podczas tego spotkania też mówi, to okej, to naturalne, że w takiej sytuacji czujesz te emocje. Ty jako dziecko, ty jako mama, ty jako tata i wy jako rodzina. Ja myślę sobie, że jeszcze jest jeden bardzo ważny element, bo my w tym całym trybie diagnostycznym, lekarskim i w tej całej sieci wsparcia, która no wjeżdża do domu, jak się pojawia diagnoza, możemy pewnych rzeczy nie zauważyć, ale czasami nasze otoczenie, ta nasza taka bliska sieć wsparcia, czy rodzina, czy znajomi, czy na przykład placówka, do której uczęszcza dziecko, dają takie sygnały, że coś się dzieje, jest mu trudno, widzę, że w pewnych sytuacjach nie możecie pójść dalej, a może to jest dobry pomysł na to, żebyście się skonsultowali z psychologiem, że czasami nasza optyka to jedno, nasza obserwacja to jedno, ale też optyka i obserwacja osób dookoła nas, które nas znają i widzą te zmiany i widzą, czy te zmiany idą w dobrym kierunku, czy na przykład nie idą wcale. Trudno jest określić takie wytyczne, które mówią, tak, to jest też ten moment, żeby pójść do psychologa, bo to jest kwestia bardzo indywidualna, ale myślę, że są takie sygnały w codzienności, że coś się zmienia i na przykład nie możemy wrócić do pewnego trybu sprzed diagnozy, albo na przykład nie zaakceptowaliśmy tego, że pewne rzeczy się zmieniły i już nie będą takie, jakie były kiedyś. Myślę, że psycholog to jest taka osoba, która zawsze z otwartością wysłucha tych naszych historii i to jest naprawdę czasami duża część sukcesu, że opowiemy to komuś i te brzemię z naszych bark zostaje zdjęte. Ja czasami jak rozmawiam z dziećmi, porównuję to do kamyka, że możemy nosić na ramieniu mały kamyczek i jak on jest mały, łatwo jest go zrzucić. Jeżeli będziesz robił to na bieżąco. Jeżeli go tam zostawisz, ten kamień rośnie i zamienia się w ogromny głaz. Trudniej jest zsunąć później ogromny głaz, który nam siedzi na ramieniu, który nosimy w plecaku. I to jest też taka informacja, która z perspektywy psychologa, który pracuje z dziećmi, pomaga tym dzieciom, bo one widzą to obrazowo i myślą sobie, rzeczywiście, to ja wolę od czasu do czasu zrzucać kamyki, niż nosić ten ciężki głaz w plecaku, który jest potem bardzo ciężko wypakować. I do takich porównań też potem, jak idą do domu, w taki sam sposób opowiadają to rodzicom. I czasami właśnie jest tak, że na pierwsze spotkanie przychodzi dziecko i po jakimś tam czasie rodzic mówi, wie pani, ja chyba też potrzebuję. Czyli czasami dzieje się to od tej strony dziecięcej, od tego takiego obrazu dziecka, który mówi, wow, to mi pomaga, to było fajne, albo lubię tam chodzić, lubię rozmawiać. Jak wracam, czuję się spokojniejszy.
Dlatego zachęcamy serdecznie do zrzucania tych małych, drobnych kamieni z naszych barków. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.